Moi drodzy, przede mną znajduje się 40 zdrapek po 10 zł, także łącznie zdrapki za 400 zł. Zdrapki są takim prezentem dla mojego brata, bo mój brat będzie miał teraz urodziny 40 lat i za tą kwotę, co uda mi się wydrapać w tych zdrapkach, kupię mu prezent. Także możecie Państwo napisać w komentarzu waszą propozycję kwoty, ile uda mi się wydrapać. Osoba, która trafi, wygra tą oto tutaj gofrownicę. Także jeszcze raz powtarzam, zdrapek mamy tutaj za 400 zł, 40 zdrapek na 40 urodziny. Ile mi się uda wydrapać w tych zdrapkach? Za tą kasę kupię bratu prezent, a osoba, która poprawnie, subskrybent, bo to musi być subskrybent, który poprawnie wytypuje, ile uda mi się wydrapać, otrzyma tą tutaj gofrownicę. Zostawcie po sobie ślad w postaci łapeczki w górę. Do zobaczenia.